Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i dzisiaj będę pytał mieszkańców i mieszkanki Inowrocławia oczywiście, jak im mijają ferie. Oglądajcie koniecznie. Więc jak ci mijają ferie?
No, na razie dobrze jest. W domku.
Ferie mijają mi bardzo dobrze. Byłam na wyjeździe na nartach w Zębie, bardzo dobrze się bawiłam. No i teraz drugi dzień przeznaczamy na naukę, jednak dużo sprawdzianów jest, trzeba też szkołą się zająć.
No ja na studiach jestem, to nie wiem, czy mogę.
Sesja? Sesja trudna, łatwa?
Sesja trudna, sesja za pierwszym razem, <laughs> jeśli mogę się pochwalić. Także teraz ferie z siostrą w domu, ale no jest, jest fajnie generalnie. Zaraz powrót na, na studia, bo jutro w sumie już. Także nie narzekamy na U M K w Toruniu.
Pracuję cały czas, ferii nie mam już. <laughs> Od czasu jak nie chodzę do szkoły, to ferii nie ma.
Bardzo dobrze. Spędzam ciągle czas ze znajomymi.
Bardzo dobrze. Ogólnie wyjeżdżam po prostu. Jeżdżę na ferie wszędzie. W góry, dziękuję.
Jak ci mijają ferie? Spędzasz je w domu, na nauce, na wyjeździe?
Wychodzę z domu głównie.
Więc jak ci mijają ferie? Spędzasz je w domu, czy też na nauce, czy na wyjeździe?
Byłam w górach w Białce Tatrzańskiej.
A wy? Jak spędzacie czas wolny na feriach? Może w domu, albo przy dobrej książce, albo przy dobrym filmie, czy też na wyjeździe? Czekam na wasze odpowiedzi. Siema.